Cześć, major.
No cześć.
Jedziesz ze mną za granicę?
No, chyba tak.
A gdzie byś chciał jechać?
Nie wiem.
Do Grecji, samolotem.
O, cholera, będę leciał.
Ty już dzisiaj dobrze latasz.
Cholera, zostaw mi ta głowa.
Pokaż głowę, major, co ci zrobili? Pokaż, weź tak się nachyl. Głowę w dół. No to nieźle cię załatwili. Kto to był?
Nie wiem.
Taki wy, chyba taki wysoki, chudy i mały i gruby.
Nie wiem.
On fli, Flippy Flap, czy jak on się nazywa?
O, o cholera. Bolek i Lolek.
To poznałeś ich, tak?
Nie wiem jeszcze.
To kiedy będziesz wiedział?
Skąd wiedzieć?
To jak z tym leśniczym? No mów, mów, bo ci przerwałem.
Do lasu się przyzwyczaiłem, jak to się mówi.
Kamuflaż masz już.
No cholera.
Nocny. Bardzo ładny kamuflaż.
Bardzo dziękuję dla lasu,
A za co dziękujesz lasu?
że mogę przyjść na świeże powietrze.
No, tak odpoczywasz, nie?
Tak.
Po ciężkiej pracy.
O cholera.
A weź, major, tak uchem pomachaj. O tak, o tak jak ja. No.
Ja nie, z dupy nie walę.
Bo ty w więzieniu siedziałeś, to nie.
Właśnie.
To z tymi piłeczkami to była nieprawda, tak?
O, o, to piłeczki, kurwa, pingowe, wa, jak zajebałby z liścia, kurwa, by...
To by z wersalki spadł.
Właśnie.
Ty co, tam gitem byłeś, tak? Czy nie?
Tak.
Grypsowałeś?
Tak. Na ten temat się nie będę wypowiadał.
No to pozdrów widzów, pomachaj. Ucha, uszami pomachaj, pomachaj. Uchem.
Uszami to nie będę machał.
Jak ten w bajce, co macha. No to rękoma. Major mówi papa.
Papa, cholera.